Dzwoni jakiś koleś do twojej partnerki, a rozmowa leci na głośno mówiącym, podczas gdy ty siedzisz obok. On rzuca wprost: misiu, idziemy na piwo, a ona mu na to: nie, do dupy, a nie na piwo, do dupy, a nie na piwo.
A on bez chwili zastanowienia odpowiada.
Do dupy też bym ci wlazł. I teraz pytanie, ile razy musieli się spotkać, ile rozmów przeprowadzić, żeby taki luz między nimi się pojawił? Czy kobieta, która szanuje swojego faceta, pozwala sobie na takie gadki i jeszcze nie widzi w tym problemu? Takie teksty to się rzuca do trzydziestu czterech, do szonów z osiedla, a nie do dziewczyny, która jest w związku. To według was normalne, czy totalny brak szacunku dla swojego faceta? Związek, szacunek, granic, czy to jest normalne? Relacji trzydzieści cztery, pytanie do was. Związek, szacunek, granic, czy to jest normalne? Relacje trzydzieści cztery, pytanie do was. Związek, szacunek, granice, czy to jest normalne? Relacje trzydzieści cztery, pytanie do was. Związek, szacunek, granic, czy to jest normalne? Relacje trzydzieści cztery, pytanie do was. Związek, szacunek, granic, czy to jest normalne? Relacje trzydzieści cztery, pytanie do was. Związek, granice, czy to jest normalne? Relacje trzydzieści cztery, pytanie do was.